Profesor, y, który wykonywał mi zabieg, powiedział, że mm,
Mhm. Z dziećmi.
jak trzy miesiące po zabiegu nie wyjdzie, to żeby już zgłosić się konkretnie do, o pomoc do kliniki leczenia niepłodności.
Mhm, mhm.
Więc ja dosyć szybko trafiłam, tak?
A mocno to przeżyłaś, Aneta?
E, że nie, s, s, tak, samo to, że mam trafić do kliniki, to nie. Znaczy, bardziej przeżyłam, powiedzmy, sam zabieg endometriozy, tak?
Mhm.
Bo idąc na... No i to właśnie, to był największy zawód mojego życia, powiem szczerze. E, w, jeśli chodzi o, o kontakt z zaufanym lekarzem. Chodziłam do dobrego ginekologa, e, badałam się regularnie, wręcz bym powiedziała, że dość, dość często mnie widziała na wizytach, e, natomiast e, nie zauważyła, że rozwija się u mnie aż taka duża zmiana, tak? Dosyć późno to zostało odkryte, jak już mia- zmiany miały prawie dwanaście centymetrów. I pamiętam pierwsze moje e, chwile po otworzeniu oczu, oczu po operacji, to było to moment, kiedy e, tą pielęgniarkę pytam,
Mam jajniki.
e, czy mam e, chociaż jeden jajnik? <laughs> Pytam się. Ona mówi, no z tego co wiem, to oba. I pamiętam, że wtedy zeszło powietrze i tak naprawdę już po tym, po tym to już pikuś, tak?
To już później ta bezpłodność to w ogóle... Okej.
In vitro, e, dalsza droga to jak gdyby dla mnie była e, mniej ważna.
No dobrze, to zrobimy krok w przód, ucieknijmy od tej torbieli, która w ogóle popsuła całą tę sytuację.
Mhm.
Chociaż w sumie wszystko dobre, co się dobrze kończy.
No tak.
Z panem doktorem na featuringu, jak to mawiają raperzy. E, Ale przychodzi moment, że mówisz, dobra, idziemy do kliniki. E, Tu pan doktor, wyjątkowo mamy bohatera, ale nawet może być krzyżowy. Pan doktor mówi, dobra, jedziemy z in vitro. No bo to wiadomo, że to jest coś, chcieliście mieć dziecko, to jest rozwiązanie, które wam pomoże, wy się decydujecie.
Mhm.
Jak to wygląda w praniu, Aneto? Bo pan doktor zaraz powie ze swojej perspektywy na pewno, ale co się wtedy dzieje?
Mhm. W praniu generalnie to wygląda zadaniowo, moim zdaniem. E, zazwyczaj tak jest, że
Czyli bez śmieszkowania. Pan doktor wyciąga listę i jedzie po punktach.
tak, mamy omówiony po prostu całą sytuację, tak?
Mhm.
E, W, w moim przypadku tam omawialiśmy, czy to będzie długi protokół, czy krótki protokół, tak? Zaczynaliśmy od, w moim przypadku od długiego, później się okazało, że
Co to jest długi i krótki protokół?
no to może pan doktor <laughs> wyjaśni.
Jeden trwa długo, a drugi krótko.
A, no i się wyjaśniło. Panie doktorze, bardzo panu dziękuję.
Proszę bardzo.
Podawania leków do stymulacji jajników, tak.
Mhm. Rozumiem. No, no.
Natomiast dostaje się plan, tak? Czy jak się idzie długim, no to się idzie te cztery tygodnie, jak się idzie krótkim, to się dwa tygodnie.
To, to, to stosunkowo krótko, prawdę mówiąc.